Dzień dobry, dzień dobry, zaczynam ten vlogmas. Teraz akurat jest równo <laughs> północ, a już tamten zmontowałam i wgrywam, więc stwierdziłam, że nagram Wam od recenzji, bo chciałam Wam bardzo powiedzieć, dlatego że często się pytacie, jak z tymi produktami. Wydaje mi się, że on jest z nie Dealza, tylko z Action właśnie. I chyba ta maseczka kosztowała z 5 zł. Powiem Wam, że jeszcze akurat tej na nogi nie miałam, tutaj się 12 minut, 20 minut trzyma, jest z miodem i migdałami. I dam Wam znać jutro, jak, co i jak. Ale pozostałe maseczki, jeżeli chodzi te o twarzy, to bardzo mi się dobrze sprawdzają. Także jak wstanę, to Wam wszystko opowiem. Jest dosyć wcześnie. Ja właśnie sprzątam po wczorajszym gotowaniu i zaraz będę skręcać tą roladę, także za chwilkę wszystko Wam pokażę. Ja mam tak, że jak się uprę na jakieś śniadanie, to potem je jem cały czas i dzisiaj robię znowu tosty francuskie. Bardzo mi zasmakowały z tym drzewem truskawkowym i z owocami, także zaraz będę robić, bo po prostu też wykorzystam wszystko, co mam w lodówce. Zostało mi jeszcze kilka jajek, także naprawdę to jest przepyszne, a mega proste i szybkie. Śniadanko zrobione, idę zanieść do łóżka, ale niestety nie przemyślałam, kupując tą tackę, że tutaj się nie mieści duży talerz, także trochę lipa. Chcecie przepis, chociaż to jest banalne i znajdziecie w internecie, to bierzecie 4 jajka, bierzecie dosłownie troszeczkę, wlewacie minimalnie mleka, łyżkę cukru, łyżeczkę w sumie cukru, wszystko mieszacie, obtaczacie chleb tostowy albo jakieś pieczywko właśnie w tym jajku, smażycie, dodajcie dżemik, co chcecie tak naprawdę i gotowe.
Wow. Ale śliczne śniadanie.
To wstawaj, zjeść je.
O ja.
Nie?
No, wygląda pięknie.
A wiesz, że dzwoni ci budzik cały czas?
Wiem.
No to pobudka, śpioszku. Niestety w tle chodzi zmywarka, ja dzisiaj jestem w wersji śnieżynka, ale powiem Wam, że ten sweter troszkę mnie jednak drapie, bo jest bardzo, bardzo wełniany, także zastanawiam się, czy go w ogóle zostawić. Jeżeli chodzi o maseczki, miałam dać znać, jak najbardziej je lubię i polecam. I od razu bez przeciągania będziemy otwierać kalendarz, bo za chwilę muszę się wziąć za gotowanie, muszę zrobić rybę po grecku, dokończyć roladę, także dzisiaj będzie taki gastronomiczny odcinek, bo potem wybieramy się na Wigilię i tam też będzie pełno jedzenia, więc słuchajcie. Delia, piąteczka. Chciało mi się otworzyć. W Delii mamy hybrydę w kolorze czerwonym. Ja co prawda chodzę na paznokcie, ale może mojej mamie oddam, bo wiem, że ona właśnie sobie czasami sama robi hybrydy. Także przechodzimy do klinika, do piąteczki. Coś malutkiego to jest na pewno, bo jest małe opakowanie. I tutaj jest jakiś krem na noc, taki maluszek. Tak jak mówię, to są super produkty do podróży po prostu, do wrzucania w kosmetyczkę. Nie musicie wtedy targać dużych rzeczy, szczególnie jak gdzieś na przykład lecicie i macie bagaż podręczny. To jakoś tak, nie wiem, cały czas na koniec biorę, bo się nie mogę doczekać, ale wiecie, chcę mieć trochę tajemnicy Bajdziubeka. I w piąteczce w Bajdziubece mamy Chyba pierścionek. Wydaje mi się, że to jest coś małego. Uwaga, a nie, to jest bransoletka. Taka z czarnych koraliczków. Myślę, że to jest taki fajny dodatek i ona ma tutaj taki złoty łańcuszek. Także wydaje mi się, że to jest fajny dodatek na przykład do zegarka albo do innych bransoletek, żeby właśnie połączyć sobie w zestawie. Oczywiście standardowo Wam podlinkuję, bo tutaj też dokładnie jej nie widać. Także to by było tutaj. I zaraz Was przekładam jakoś, żeby było to w miarę wszystko widać. I gotujemy, tylko muszę troszeczkę posprzątać w kuchni. Pierwszy raz w życiu nagrywam z takimi ustawieniami z jakby góry. Tu już mam roladę przygotowaną. Właśnie otworzyłam sobie łososia. Zaraz otworzę drugiego, bo podobno dwie paczki są potrzebne. I słuchajcie, koniecznie chrzanowy serek, bo to nadaje smaku. Co to jakiś paproszek. Jak wiecie, troszeczkę mi się ta rolada przypiekła. Po prostu jednak, słuchajcie, w moim piekarniku ona powinna być chyba z 6 minut, a nie 20, tak jak mama mówiła. Także rozkładamy roladę tutaj. Ja sobie zostawię ją jeszcze na tym papierze, słuchajcie, bo ona mi się, bo zaraz będę ją zaginać, to żeby wszystko było ok. No i dobra, daję serek.
With a corncob pipe and a button nose and two eyes made out of coal. Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow.
Problem jest taki, że rolada wyrosła za dużo <laughs> i to wychodzi za grube, więc po prostu będziemy mieli na bogato mocno tą roladę. Ale co tam? Dobra, na razie odkładamy to do lodówki, żeby to się jakoś tam zrobiło nam do końca. Po prostu to jest wersja na bogato, dużo składników, więc będzie dosyć gruba ta rolada, ale później Wam oczywiście ją pokażę. I teraz zabieram się za rybę, tylko oczywiście zapomniałam ją odmrozić. <laughs> Więc szybkie odmrażanie teraz robię. No i po prostu chwilkę muszę poczekać. Dzisiaj jeszcze robię foty dla jednej marki i muszę jechać dokupić jedną rzecz, bo <laughs> nigdzie nie mogłam znaleźć. Także przebrałam się w ogóle w sukienkę, którą miałam wczoraj, bo prawdopodobnie zrobię w niej zdjęcia właśnie. Także na chwilę ją zakładam, potem się jeszcze będę w sweterek świąteczny wieczorem przebierać, także dzisiaj cały czas przebieranie. I musimy coś dokupić do prezentu, także jedziemy jeszcze do Leroy. A ryba się rozmnaża, chciałam powiedzieć. Ryba się rozmraża, nie róbcie takiego błędu jak ja. W ogóle zapomniałam o tym, że muszę ją rozmrozić właśnie. Mam sobie Saską Kępą i zobaczcie, jakie piękne miejsce. To jest jakaś grecka chyba restauracja albo kawiarnia. Mega to wygląda, szczególnie w takiej <laughs> scenerii brzydkiej. Bardzo ładne miejsce, aż się zdziwiłam. Powiedziałam, żebyśmy zawrócili na chwilkę. Mega ładnie. Muszę tutaj wpaść kiedyś.
One day there must have been some magic in that old silk hat they found. For when they placed it on his head, he began to dance around.
Oh, thumpity thump thump, thumpity thump thump, look at Frosty go. Thumpity thump thump, thumpity thump thump, over the hills of snow. Oh, Frosty the Snowman was alive as he
Jechaliśmy po jedną roślinę, kupujemy 4. Standardowo, jak nie więcej, bo jeszcze oglądamy. <laughs> Ale powiem Wam, że są bardzo fajne ceny w Leroy Merlin roślin. Okej, więc mam warzywa, mam dużo marchewek, jedną cebulę, pora, dwie pietruszki, jeszcze dodaje się do ryby po grecku seler, natomiast ja bardzo nie lubię, więc go nie dodam. Koncentrat pomidorowy i mam rybkę, która się rozmraża. No i będę, słuchajcie, teraz obierać warzywa na tarce. Na razie się skupię na marchewce oraz na pietruszce. I to będę gotować przez jakieś 20 minut w gorącej wodzie. Natomiast osobno pokroję cebulkę i pora. Podpiekę podsmażę w sumie na osobnej patelni, potem wszystko razem połączę i na końcu dodam koncentrat, a w międzyczasie będę przygotowywać jeszcze rybkę.
could laugh and play just the same as you and me. Frosty the Snowman, when the sun was hot that day.
Zawsze w kuchni powstaje bałagan, jak się gotuje. I tak, na 3 palniki lecimy. Tutaj już zeszkliłam pora i cebulkę, nawet trochę się przypiekło. Tutaj mam już warzywka z przyprawami, zaraz zaleję je wrzącą wodą i za chwilę będę smażyła rybkę, a później ją będę układała w takim naczyniu. W kuchni robi się jedzonko, a ja właśnie ustawiam sobie tutaj scenerię świąteczną do zdjęcia, a tutaj praca w re. Okej, tu już mam rybkę. A tutaj po 15 mniej więcej minutach tak wyglądają warzywa. I słuchajcie, muszę odlać nie łyżkę, tylko kubek tego wywaru. Także biorę kubek i będę sobie tutaj odlewać z boczku, potem połączę wszystko razem i dodam koncentrat. No i przykryłam rybkę. Teraz chciałabym jakoś ozdobić, ale nie mam takiego zmysłu, dlatego że widziałam, że wszystkie potrawy tak ładnie wyglądają, a tak położę taką rybę zwykłą, także muszę coś zaraz pomyśleć. Ale pewnie będzie to z pora jakaś ozdoba. Przepiękna ozdoba, naprawdę. <laughs> Naprawdę gwiazda betlejemska i takie drzewa, choinki. No, trzeba poczuć już po prostu artyzm i sztukę, żeby zrozumieć tutaj, o co chodzi. Oczywiście nie obyło się bez wpadki. Laska chce być na każdym moim vlogmasie, niby przychodzi tutaj pod pretekstem drukowania kartek codziennie, ale ja wiem, że nie o to tobie chodzi, kochana.
Ale to już naprawdę jest drugi dzień z rzędu, że ja
Co będzie jutro? Ile można drukować, Kasiunia?
Jutro wyjeżdżam, więc dam ci spokój.
O, na całe szczęście. <laughs> Nie no, żartuję, ale o, Kasia, przyjechałaś na hulajnodze do mnie?
Tak.
To dlatego tak szybko byłaś.
No przecież ja byłam
Powiedziałaś, że 4 minuty, a były 4 sekundy.
Wiem, a się zastanawiałam, czy już dzwonić, czy chwilę poczekać.
A jak ci się podoba mój sweter? Od tyłu?
Bardzo, też tak noszę.
Słuchajcie, pokażę wam, bo robiłam zdjęcie i żeby to jednak wyglądało lepiej na zdjęciach, to musiałam związać. W końcu mogę ściągnąć tą sukienkę, bo noszę ją drugi dzień, ale to dlatego, że robiłam w niej zdjęcia.
No właśnie patrzę, że wyglądasz tak jak wczoraj.
Przyłapałaś mnie! Właśnie zaczęłam wyciągać sweter, ale zanim mi wszystko zleci, stwierdziłam, że wam pokażę, że właśnie tutaj mam takie bardziej zimowe. Dwa mam jeszcze odłożone tutaj już, które ostatnio nosiłam. I uwaga, który mam dzisiaj wziąć. Na praniu zobaczę, chyba ten, bo ten jest taki mój ulubiony, najładniejszy z Sinsaya. On jest z tamtego roku albo jeszcze z poprzedniego, w myszkę Miki. No jest przepiękny, powiem wam, ja go bardzo, bardzo lubię. Chociaż w tamtym roku dostałam też taki z jakiego sklepu to jest? Z House'a. I też mi się bardzo, bardzo podoba. Teraz mam zagwozdkę, który wybrać. <laughs> No i to się nazywa mood świąteczny. Sweterek świąteczny, wygrał ten jednak. I skarpetki również świąteczne. Jakby co, to nie są śmieci, ale tutaj leży worek z rzeczami do oddania po prostu, ale chcę oddać w dobre miejsce, więc się zastanawiam, gdzie to zrobić. No i tak to właśnie wygląda. Spakowałam już prezenty, spakowałam już gwiazdę. Dodatkowo mamy tutaj rybę naszykowaną i tak wygląda rolada. Na razie ona jest zwinięta. Chyba ją pokroimy na miejscu, żeby się w drodze nie rozwaliła. Dlatego, że ktoś z Was mówił, że też się zastanawia nad tymi kolczykami z Bajdziubeki. Jak widzicie, sorry, że nie mam gumę, już trudno. Teraz się zorientowałam. I właśnie cały czas noszę do wszystkiego, nawet ich praktycznie nie ściągam. Bardzo, bardzo mi się one podobają. I teraz zobaczyłam dzięki Wam, <laughs> że nie pomalowałam ust, także lecę to zmienić. No, super jest ta czapka. Tutaj macie ogromne rzeczy na święta.
Ty. Może kapcie elfa.
No. Ale ciasto piękne.
A ty też mi pasujesz.
No, ale ja mam topory.
No.
O, dziękuję bardzo.
Chyba że...
<laughs> Apollo!
Już ubieram od razu.
To jeszcze nic, bo to ma nawet element dodatkowy. Michał, musisz zaprezentować, jaki ma element dodatkowy.
<laughs> Tutaj masz na pewno oczka.
Co?
To śpiewa?
Tak.
Tak, to się naciska.
Co?
Michał źle włożył? A jest, ale bardzo cichutko.
O nie.
Nie wiem, czy
O!
Bo muzyka gra.
baterii nie trzeba później wymienić. Nadajesz mu?
No mamy baterię.
Słyszę, słyszę.
Fajny.
Nawet nie wiem, jakie tam są nawet.
Zobaczcie, pasujemy teraz do siebie już.
A, bo my mamy takie podkładu. Pasujecie czerwone, no.
A, musisz elegancko zrobić wersję.
No, proszę, proszę, fotoreporterze.
Dobra, to... Dobrze, to odchodzę. Ale Paulina zrobiła piękny serniczek świąteczny.
Ale właśnie pękł mi jak bo baterię mam wypukłą I przez to, że mam paterę wypukłą, to mi rozłamał się.
To nic. Nikomu to nie przeszkadza. O ja, tutaj Paulina ma sweterek świąteczny i świąteczny makijaż, a Michał, jak pasują do siebie idealne pączusie.
Tak. I mam kolczyki też. Mamy takie...
To są pączki?
My też pasujemy do siebie, jesteśmy
My też.
To są takie świnki jakieś.
czerwoni.
Zobaczcie.
Apollo, cichutko.
Ale tutaj jeszcze jest taki stół ładny. Apollo?
My, Asia chce jeść, Asia musi jeść.
Apollo? Niedźwiedziu mały.
Pokroić to, Asia?
Tak, bo ja się bałam.
Ja też się boję teraz.
To jest świąteczny klimat.
Będziemy robić tak. To jest takie...
My się nie umawialiśmy, jaki będzie motyw sweterka. Po prostu mają już Asi
A i idealnie się
To
sweter i
dopasował.
prawda, ja mu kupiłam taki.
mamy to samo.
No.
Serio?
Bo my sobie co roku kupujemy sweterki na Mikołajki, takie właśnie różne.
Tradycja coroczna.
W tamtym roku ja Michałowi ozdabiałam i był kominkiem.
No to jest czad.
Kupiłam sweter z kominem i dorobiłam tak do szyi. A, do kule, do kąpania?
Skarpetki
Tak, kalendarz adwentowy z kulami.
Czyli dlatego chcesz wannę, bo chcesz do mnie przychodzić, żeby się kąpać.
No, tak.
To nie są...
A są skarpetki i majtki.
Nie, majtki.
I skarpetki.
Ale bajer, dziękuję bardzo.
Wow, jaki komplet ładny.
Apollo też by chciał majtki i skarpetki.
Świąteczny.
To jest akurat Mikołaj w Meksyku, tylko że miesiąc później. No jolo, święto.
<laughs> I tu są pierogi,
Zamieszka, co będzie?
Dzwonić cycki.
paszteciki, bigos, pychota, Max.
Ja je będę odsmażać. Tak.
I tak się bałam, a tutaj tak ładnie wyszła ta rolada.
Tylko nie możesz mu dawać tej głowy do
A się martwiłam, ale udało
Wyszła
gryzienia.
się.
piękna.
Dniami, ale Paulina, gdzie ty byłaś na make-upie?
Ale mogę się z nim kąpać.
Zdradź nam proszę.
We własnej łazience.
<laughs>
To jest wrodzony talent.
Złote cienie i czerwone kreski na dole, bo nie wiem, czy to widać będzie na filmie, więc wam mówię.
Aha.
A tutaj już będzie do losowania prezentów, rozumiem, losy.
Tak. Tak, tak, żeby nie było widać co i jak, więc tak. Tylko będziemy z czapeczki jakieś losować, żeby nikt nic nie wiedział.
Super. O i tak wygląda ta rolada, także super wyszła. <laughs>
We said let's run and we'll have some fun now before I melt away. Thumpity thump thump, thumpity thump thump, look at Frosty go. Thumpity thump thump, thumpity thump thump, over.
A gdzie?
Zestawik taki.
Zobacz, patrz, mówię.
Dotarli nowi goście. Witam serdecznie.
Wcale nie nowi, starzy.
Starzy.
Wciąż ci sami.
Starzy wiekiem, młodzi przyjściem.
Wojtek, a co u ciebie? Jak życie?
Jak życie, jak zdrowie.
<laughs> Ale ja chciałam, żeby Wojtek zdradził przepis, bo to jest vlog kulinarny. Czy zdradzisz swój sekretny przepis na tą sałatkę? Czy to było robione wspólnie, czy osobno?
Nie, bo później Magda Gessler otworzy restaurację z kuchennych rewolucji i powie, że to jest jej.
I wykorzysta?
Za 92 zł za kilogram będzie wtedy kosztować.
Absolutnie. Tak, absolutnie, absolutnie się nie zdradzę.
To chociaż zdradź, czy robiłeś to sam, czy robiliście to razem?
Robiliśmy to razem.
Razem.
Z delikatną pomocą Marcina się udało.
Cudnie. <laughs>
To jest 7, patrz Asia. O nie.
Jej!
O nie!
Ale mam farta! Podobno mi najlepiej być ostatnią osobą, bo mogę wszystkim zabrać.
Nienawidzę cię, Asia. Asia, blokuję cię.
<laughs> Tutaj są wszystkie prezenty.
Ale potem możesz zabrać.
Michał wybrał dom.
To już twarde, to już twarde.
Ja myślałam, że to jest klatka z chomikiem.
To jest dom.
Klatka z chomikiem.
Nowy. Jak on to...
Ogólnie wszystkie prezenty miały być do 25 zł.
Nie. I teraz wejdzie Kasia do opor i mówi, że wyremontujemy wasz dom.
Ja wiedziałam. A wiecie, że ja kiedyś wzięłam największy prezent u mnie w Berry, w mojej pracy.
I był najgorszy.
I był najgorszy, bo wylosowałam plastikowego pająka. Plastikowego pająka.
Wiedziałem, że to nie jest dom. Na pewno nie dla lalek.
O nie.
To jest dwuczłonowy. Jest gra z rogami, że można rzucać Rico na rogi.
Czyli wiemy, co będziemy grać, jak skończy prezentowanie.
<laughs> Jak się skończy?
Jest to
O!
Marihuana?
Kwiatek?
roślina.
Mamy kwiatka!
Roślina.
No!
Ja się z tego cieszę.
Zakładaj te rogi.
Oj,
A jeszcze ktoś może ukraść to niestety Michałowi.
To jest gra.
to jest gra na rogi!
Myślę, że nie będzie nikt tego kradł.
Rzucanie na rogi.
Ekstra. To jest numer 2.
Czemu? Ja.
No to Kasia.
Takie mam wrażenie.
To nie tak, że tylko ta gra będzie twoja. A kwiatka to ty będziesz podgrzewać.
Jasne.
No.
Słuchaj.
Okej.
To jest ta giera, to surprise?
Czekaj, czekaj.
Co to jest?
Co to jest? Niestety nie znam norweskiego, poczekaj.
Czekajcie, bo się muszę zastanowić.
Czy że 2 czy 4, tak?
Asia, zmieniaj, zmieniaj.
Chyba chcesz.
Ewentualnie kwiat.
Waham się nad Pauliną albo nad otworzeniem. Nowego.
Moje.
Paulina!
Nie, no dobra, chyba jednak bardziej mnie kusi niespodzianka, ale to jest śliczne.
A no nie psuj zabawy, Asia! Co za baba.
Chyba dobrze zrobiłam.
Co macie?
Polskie kimchi z borowikami.
Uuu.
Wygrało jedzonko. Marcin przymierza, co wylosował. Uwaga.
Kręcisz? Właśnie, właśnie, no musi być sobie.
Tak. O, wow. Jest tutaj konkurencja.
No dobra. Ja przeczytam.
Ej, ciężkie, o nie.
Ale wszystko blisko.
No blisko, blisko. Ale za blisko nie płacą.
No, ktoś jeszcze chce?
Wojtek chce, on chce, on.
Wojtek chce.
Ja chcę.
Wojtek chce tak Asi po prostu rogi przyprawić, że
Ja chcę mieć makaronosu.
O!
No.
Słuchajcie, hit jest taki, że prezent na Mikołajki dla mojego chłopaka miałam u Pauliny i miałam dzisiaj odebrać po Wigilii. Wyszłam i sobie przypomniałam, jak już zaczęliśmy jechać, że go nie wzięłam, także musiałam się wrócić Bo wiecie, no jutro musi prezent być. Ja wylosowałam polskie kimchi z borowikami. I mamy jeszcze tutaj, mój chłopak wylosował słony karmel, także wylosowaliśmy <laughs> od jednej, jakby można powiedzieć, rodzinki. Także super, no ja się mega cieszę z jedzonka, także my mamy jedzenie. I w sumie chciałabym skończyć tego vloga, bo już jest pierwsza w nocy, muszę go zmontować, a jutro rano wstaję. Także żegnam się z wami, widzimy się w kolejnym vlogmasie o 17:00. Pa!